Pierwszą rzecz, jaką, zro- jaką zrobimy, jeżeli będziemy mieli realny wpływ, jeżeli to jest ten czas, jeżeli Pan Bóg uważa, że to jest ten moment, to pierwszą rzecz, jaką zrobimy, to właśnie zawierzymy Polskę Panu Bogu przez ręce Maryi i uznamy Chrystusa Królem Polski. Zobaczcie, jaki my mamy dzisiaj świat. To, co związane z Panem Bogiem, jest złe, a to, co jest złe, okazuje się, że staje się dobre. Tak nam to przedstawiają media, tak nam to przedstawiają siły globalne. Ale kiedy wrócimy do korzeni Polski, kiedy wrócimy do chrztu Polski, do każdego władcy, każdy król, każdy władca zaczynał od zawierzenia swojej misji, królowania swojego narodu, Polaków, Panu Bogu. Jechał na Jasną Górę, śluby lwowskie i wtedy Polska się rozwijała. Jeżeli Polska nie będzie Bogiem silna, zniknie z mapy świata. To wiem na pewno. Dlatego, moi drodzy, musimy zawalczyć o naszą Polskę, aby była Bogiem silna. Dlatego z tego miejsca chciałbym zaprosić wszystkich ekspertów, finansistów, inżynierów, doktorów, którzy mają ogromne pojęcie, wiedzę na temat naszych złóż, na temat finansów, gospodarki, bankowości. Potrzebujemy was dzisiaj, bo widzicie, w jakiej potrzebie jest Polska. Dlatego z tego miejsca zapraszam was, wzywam was wręcz do, do współpracy, bo to jest, moi drodzy, ten moment i my nie będziemy walczyć poprzez rozlew krwi. My nie będziemy walczyć siłowo. My będziemy walczyć prawdą, będziemy walczyć argumentami, będziemy walczyć uczciwością i będziemy walczyć przede wszystkim ekspertami, bo prawda się obroni wcześniej czy później. Mam nadzieję, że to już jest ten moment. Chciałbym zakończyć tak, jak zakończyłem to niespełna półtora roku temu w Siemianowicach Śląskich na rynku. Wstań i walcz, Polsko. Dziękuję bardzo.
Za tę wolność, którą w Polsce z łaskawości Twojej mamy. Tobie, Boże, dziękujemy, Ciebie, Boga, wysławiamy. Za tę wolność i za pokój, którym cieszyć się możemy. Ciebie, Boga, wysławiamy, Tobie, Boże, dziękujemy.